Po północy Meksyk, okopy i pokój hotelowy zdają się tym samym. Chcesz wejść do szesnastki, ale brakuje klamek. Pomieszczenie przychodzi do ciebie samo. Kto programuje twoje spanie? Podstawiony papież, antymotyl kultury macha wartko skrzydełkami. Kto grzebał w twoim kodzie, zmieniał szyk, przechwytywał przekazy. Czy nie były zaszyfrowane? Musisz odnaleźć skrót do parasolki i przypis do kożucha. Zawrzeć potlacz. Chcesz wejść do dwunastki, ale zaryglowane. Oplata cię. Sen wielokrotny wczytuje kondardary, krążąc za antypapież, omlet wsteczny, porządkują cię. Stałe dobija się oddolny rybak. Nie słuchaj mistrzów kręgosłupa. To zwykle ci sami, co szepczą, wymienię mistycyzm na ekonomię. Zmieniał się król, zmieniał się szyk, zmieniał się łokieć, zmieniały sanie. Posłuchaj mnie. Musisz podwinąć wewnętrzne pośladki. Chcesz wejść do ósemki, ale rabunek klamek na szeroką skalę. Kości wywiń od środka na zewnątrz. Nogi cały czas aktywne. Weź podładuj mi tego lewaczka. Kryzys jest niepowtarzalny. Zuta, Szpindel i Hans Drzemała. Widzę was kochających się w strojach dyskotekowych. Nie oglądaj się za nimi, nawet jeśli tak kusząco wyglądali bez skrupułów. Kryzys to banał. Rynek byczy i rynek niedźwiedzi. A za wszystkim stoi mały papież. Ty chcesz dobrać się prosto do jadła. Dawaj, dawaj, dawaj.